Na żywo. Yo. Ale też kurwa nie zgardzę kurwa prawdziwym rapem kurwa ulicy. Co nic kurwa żaden pajac nie ćwiczy, tylko pokazuje kurwo siebie.
Raz, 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 raz. Yo.
Yo.
Ryba znowu daje beat mi.
Daję beat mi.
I wiem, że to nie piknik.
Piknik.
Jeszcze bardziej elektryczny.
Elektryczny.
Tańce na ostrzu brzytwy.
Ostrzu brzytwy.
Jeszcze bardziej hermetyczny.
Elektryczny.
Pro rapera weź to dźwignij.
Teraz weź to dźwignij. Teraz się słuchacie kurwa nawinę szybko między wierszami.
Stylu uliczny niemagiczny. A kysz giń przepadnij. Nie pierdolę się ze zwrotką.
Jadę kurwa z nią jak kotką.
Bardziej gorzko niż słodko. Rytm mi siada za pierwszym.
A pierwszym.
W kurwę toksyczne wersy.
Na wersji.
Pijane lampucery.
Jestem kurwo szczery.
Mamy namiar dwa, już tam jedziemy. Mam być szczery, to wolę ściery niż miłosne afery, yo.
Patrz kurwo, nie robię tego dla kariery. Jestem kurwo szczery. Yo. Spadają kurwo kwaśne deszcze. Weźcie kurwy w to uwierzcie. Świat zbliża się ku upadkowi. Nazywajcie to jak kurwo chcecie. I tak większość z was to nie ominie. Zginiecie kurwy w dymie lub skażeni po wybuchach elektrowni atomowych, to nikt już ich nie prowadzi, nie pilnuje.
Ta. Jeśli na klipach puder, to przez słomkę.
Parenty grafitowe na nosie.
Wy macie puder na mordzie. Celebrytko, weź zdejmij ten make-up.
Zdejmij ten make-up.
Pierdolony tusz na rękach.
No, już na rękach.
Tankuję do pełna, ćpam po mogiłę.
Pan pomogiłę.
Niektórzy po drodze tracą siłę.
Tracę siłę.
Tu gdzie normalność to choroba.
To choroba.
Świstak srebra przewija towar.
Przewija towar. To jest kurwa prosto rap z ulicy.
Chcesz to łap linę i targaj stryczek.
Bardzo kurwa mnie mocno zachwycił.
Przejazdy po stricie.
Rap z ulicy zachwycił.
Ten kto przegrany uważa za wstyd. Nie wygrał więcej nic ponad pit, ta.
Wcale się nie wstydzę, że kurwa powtarzam za nim te kurwa zwroty.
Dragi to gówno, zakazany owoc kusi, następni go urwą.
Bo to kurwa tak lecą prawdziwe kurwo koty, kiedy mam kurwa te ciary na plecach.
Paść na twarz nie znaczy ją stracić. A pazerny wciąż tu dwa razy traci.
Tak zawsze zajebiście we mnie wleciał. Tym się kieruję, nosem do muzyki. Kiedy mi prostuje kurwa styki, kiedy mam kurwa te ciarki. Wtedy mam kurwa chwilę zajarki. Chujowo jak jestem trzeźwy, bo już od razu w głowie jedno. Tomek zapierdol, zapierdol w nos, będzie kurwo sztos w mieście.
Pierdolony tlen, ciężko odetchnąć w mieście.
Weźcie kurwy to uwierzcie.
Yo, spadają kwaśne deszcze, na górze róże, na dole fiołki.
Że na dole felki.
Podbić szorstki, wjeżdżam jak czołgi.
Wjeżdżam jak czołgi, a może dwa skoty, wozy pancerne.
Woń spokojny wojny wcale nie szukam. Im cięższy przypał, tym większy utarg.
Utarg.
Zimna ulica bloków arytmetyka.
Zapierdalam cały czas kurwo z buta.
Lubiała się rympać, przytula hifa.
I tak przytula hifa.
Są w życiu ronda, z których ciężko jest zjechać.
Jechać.
Akrobatki wilgotnieją na giesa.
Nie na GS-a.
Życie ostre jak maczeta, twarde jak blecha, życie gasi jak peta.
Gasi jak peta, wziął.
Jeśli w waszym związku coś zrobiło się nie tak, jak być powinno, to prędzej czy później.
Się nie tak. Później.
Pewnie to jebnie, taki już świat, taki już świat.
Kurwa mać.
Kurwa mać.
Zobacz ten co nawija, miał w życiu ciężko, kłody pod nogami bardzo duże. Cały czas kurwa jadę nim jak po murze. A co kurwa mam powiedzieć ja? I tak się kurwa w to gra. Tak się pije kurwa szampana.
Chuj mnie boli, że dzieciaki widzą autorytet.
Widzą autorytet.
Masz do popisu pole, pokaż im lepsze życie.
Lepsze życie.
Też się poczuj, gloryfikujesz gandzie. Wiesz komu wpierdalaj, że to naturalne.
Dalej, że to naturalne.
Ty, nie bądź kurwa taki eko. Lodży, ochłoń, bo cię przerasta ego. Że niby lepszy od gorszego, to dobry przykład. Wyjebane w taki wykład. I nagle pęka coś jak przybity igłą balon. Kurwa, ile można nawijać makaron. Miejski tarot ci powróżę teraz nie z kart, tylko z obwodu w bicepsa.
Od bicepsa i 3-2 na łapie, a nie jednego kurwa na łapie.
Gdzie ty widziałeś prawilne ulice? Co to za ogniska, jak się spojrzy na przebicie?
Jak kurwa pierdolona pantera.
Więcej dystansu do rapu na kompaktach. Przekaz w książkach, nie w schodowych klatkach.
Nie w schodowych klatkach. Zależy też od kurwa stanu, w jakim ktoś się na mnie nadzieje i podniesie na mnie rękę. Wtedy za siebie kurwo nie ręczę. Mogę mieć taki stan, że przyjmę w kurwę ciosów, wtedy ci mówię, patrz na to. Jup, łup, łup. Chujowo jak nikogo nie będzie kurwa z boku. Wtedy będzie kurwa to pisane w rozmowach w toku, a może pod napięcie. Chodź ustawić sobie, zrobić ze mną kurwo zdjęcie. Wtedy nie ręczę. No kurwo, bo jak obudzi się ten kurwa wilk kurwa zły, to cię kurwo rozszarpie. Jebać was kurwa, pierdolone karpie i też płocie. Jadę kurwa po tobie jak po kurwo szrocie.
Raz, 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 raz.
Charlie Shuffler.
Kurwa weź ty masz tu kurwa baranom. Nie piszcie, ani nie dzwońcie. Bo nie jestem kurwa już na tym froncie, jak tu kurwa brak farb.